Witamy wszystkich znowu bardzo serdecznie. A jesteśmy na góreczkach. Mamy taki bardzo intensywny sygnał, taki bardzo intensywny sygnał. Szprot w oleju. <laughs> Nie no, grubo, nie? Jak to wolała? Szprot w oleju. A to nic, dobra. To było dobre, nie? Przed chwilą wyjąłem tego. Jedną łuseczkę od Lugera, nie? Na razie nie narzekamy na te tereny. I przychodzę cały czas w te same miejsca. Raz tutaj, raz tam i zawsze to znajdę, nie wiem, jak to jest, nie? Po prostu się działo. To w ogóle jest jezioro zajebiaszcze, nie? I tutaj mój kolega niedługo będzie nurkował. Z wykrywaczem oczywiście. Postaram się nagrać tę misję. Jeszcze nie wiem kiedy, nie? Ale na pewno coś nagram. Co, lecimy dalej, nie? Tu były góry okopy. Powyciągałem parę fantów, ale to takie śmieci same. Wszystko żarte, pognite, połamane, poniszczone. No co? Lecimy dalej, nie? Piękny les jest teraz, cudownie jest. <clears throat> Na razie.